No, witam bardzo wszystkich serdecznie. Tutaj napisałem list do Kononowicza, zaraz mu wyślę. Tutaj w paczce, w tej paczuszce takiej małej. Zobaczymy, co to treść listu. Szanowny Panie Prezydencie Boży, Krzysztofie Kononowiczu Boży. Na wstępie tego listu chcę zaznaczyć, jaki wielki zaszczyt i honor mam pisząc te słowa i zwracając się tymi słowy do Pana Prezydenta Bożego, Pana Krzysztofa Kononowicza Bożego. Chciałem jednocześnie zaznaczyć, jaką wielką dumą napełnia nas tu wszystkich na obczyźnie, na emigracji to, że Pan Prezydent Boży, Pan Krzysztof Kononowicz Boży jest naszym Panem Prezydentem, jaśnie nam panującym. Stanowi to coś wielkiego, coś wspaniałego dla nas tu wszystkich, dla całej Polonii rozsianej po całym świecie. To dalej to jest w całym świecie. Mam jednocześnie zaszczyt i honor podziękować i pogratulować Panu Prezydentowi Krzysztofowi Kononowiczowi za to, co robi tutaj dla nas na obczyźnie oraz dla wszystkich rodaków zamieszkałych w Polsce Biuro Interwencji Obywatelskich. Nas tutaj wszystkich oraz zapewne wszystkich Polaków bez względu na to, gdzie się znajdują na świecie, napełnia dumą to, że jesteśmy Polakami i że mamy takie Biuro Interwencji Obywatelskich, które jest obywatelską inicjatywą Pana Prezydenta Krzysztofa Kononowicza. Stworzoną przez Pana Prezydenta Krzysztofa Kononowicza dla wszystkich ludzi i młodzieży, dla wszystkich Polaków i Polonii rozsianej po całym świecie. Jako wyraz wdzięczności proszę o przyjęcie tej skromnej paczuszki wraz ze skromnymi darami zawartymi w środku. Przepraszam, że tak mało, ale na więcej mnie nie stać. Jeszcze raz z całego serca gratuluję. Szczęść Boże i chwała Wielkiej Polski. Tu podpisano, nie i P S. I proszę o nagranie oddzielnego filmiku i tak dalej, nie. No dobra, to tyle na razie. Zaraz to wrzucę.